No cześć, z tej strony Spocony. Sorki za długą przerwę, no ale no, co mam się tłumaczyć? Nie grałem, e, znaczy grałem, dobra, nie będę was oszukiwać. Nie chciało mi się po prostu nagrywać, jestem leniwy jak e, żuk. Chociaż to nie wiem, czy to w ogóle jest porównanie. No ale cóż, ja co ja mam się wam tłumaczyć? Mam, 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 mam. Ja tu sobie dzisiaj robię tak. Wbijam na to. Widać moje paluszki oczywiście, bo dalej nie korzystam z O B S-a, no bo po co? Hmm. No a co? Myśleliście, że już patrzcie, login. I patrzcie, patrzcie, patrzcie. Takie beka. Oj, nie ma co, nie ma. Nie ma, dobra. Gramy w Bed Wars. Umiem Godbridge'a, słuchajcie. Szybciej. No. No, słuchajcie, umiem Moonwalka, witam po krótkiej przerwie. Coś mi się ścięło z nagrywaniem, nie wiem, o co chodzi. Zobaczcie, ile mam C P S-ów na myszce. Wiecie, jaki dobry jestem? Ha, wy tak nie umiecie, nie? No, także dzisiaj robimy sobie Moonwalka, czy tam Godbridge'a, jak to woli. Na autoklikerze, dobra, na autoklikerze. Wow, w ogóle te chmury są piękne. I ustawienie mojego telefonu jest piękne, bo nie widać żadnego odbicia i to wygląda sobie, jakbym nagrywał O B S-em. Nie licząc nachyłego ekranu, ekranu, moich paluszków tutaj. No i coś tam, taki kawałek białego jest w prawym górnym rogu. Ale no to, to już są takie bzdety, tak. Yy, nie nagrywam na O B S-ie, bo no chyba... Znaczy, tak. Nie nagrywam na O B S-ie, bo nie chcę, żebyście dostawali raka oczu. Jak jest, to są po prostu jakieś slajdy, a nie odcinek, tak? Także, no, przykro mi bardzo. Ale raczej filmów w dwóch F P S-ach byście nie chcieli, i to dosłownie w dwóch F P S-ach nie chcielibyście oglądać. Yy, nie wiem jak ze streamowaniem, bo jak streamuję, to kuźwa słychać aż co oplułem ekran, mam nadzieję, że tego nie widać. A nawet jeśli to zaraz wracam. I ja pierdzielę, dobra, już nie chcę mi się tego czyścić. Nie, no nie widać, dobra. Obudowywujemy łóżko i idziemy do tamtego gościa. Wywalę już trochę bloków, żebym nie musiał ich tracić, bo wiem, że stracę. I pyk, pyk, kur.
Nie, dobra, wyłączam tego autoklikera. No chyba że będzie jakiś cheaterek. To wtedy się włączy na... No, jakoś tak mało. Ile to mi wychodzi? No, na siedem C P S-ów, czyli będę mieć czternaście C P S-ów, jak będzie jakiś cheater. Myślę, że powinienem sobie dać radę. Chociaż co ja gadam. Sam jestem cheaterem, jak używam takiego autoklikera. Ech. No wiecie, czasem trzeba się wspomóc. Nie powiem, że nie. O mój Boże. Mój nowy styl budowania jest Ninja Bridging jest słaby. Kur... No nie, gościu, nie proszę cię, nie rób mi tego, bo ci... Dobra, odpalam autoklikera, bo nie chcę zginąć, nie? <laughs> Ale jestem chamem, nie? Dobra. Ty, bo jeszcze admin mnie rozpozna, kurde, i da mi bana. Albo jakieś ostrzeżenie dziwne. Już tutaj raz miałem. A nie, na derpie miałem. Dobra, nieważne. <laughs> Pamiętajcie, ferko kropka p l to jest zarąbisty serwer. Macie na tego bi... Seriously, man? Dobra, on nie ucieknie. Pa, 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 gościu, jaki parkour. Parkour, parkour! <laughs> No nie gadajcie, że on prze... No, bardzo dobrze. Bierzemy sobie to, bierzemy sobie to, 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 to. I właśnie, jakby ktoś był ciekawy i chciałby się dowiedzieć, yy, założyłem na takim jednym serwerze, a mianowicie ten, co kiedyś wyzywałem, yy, Dragon Survival E U. Yy, jeżeli byście chcieli odcinki z tego Minecrafta, to jest taki typowy survival z gildią, nie? Mam tam gildię, mam czterech typów w gildii, moi koledzy ze szkoły. Nie musicie wiedzieć jacy, ja tam nie będę mówić ich imion, bo może sobie nie życzą. Kurwa. Jezu, przepraszam! <laughs> Przeklnąłem! Przeklnąłem, o mój Boże. Dobra, wybluruję się, najwyżej przeciszę, że nie będzie nic słychać. No nie, schował sobie mądry ten. Za... Powiedział, że zgin... Co jest? Czemu on taki ma lagi? O mój Boże. Czemu ja używam autoklikera, no jak on nie ma nic? Jest czysty. Dobra, nieważne, nie chcę zginąć na odcinku, beka. <laughs> Co to było? Ja pierdzielę, ale jestem upośledzony. Co to jest? Czemu mnie na to nie stać? Dobrze, stać. T N T-ka i tutaj T N T jump nie działa, także trochę R I P. Proszę, jak ktoś z, z adminów to ogląda tego serwera, chociaż to jest mało prawdopodobne, to proszę, please, nie banujcie mnie, albo nie dawajcie mi ostrzeżenia. A po drugie, yy, proszę zróbcie, chociaż dobra, w sumie to ja nie będę mówić tego. Proszę zróbcie to... Yy, kurwa, co ja miałem powiedzieć? Nie wiem, co miałem powiedzieć, ale już mnie to nie obchodzi, beka. A, T N T Jumpa i Fireball Jumpa, bo to będzie naprawdę zarąbiste.
Ale mi się pocą palce, ja pierdzielę. W sumie to nic dziwnego. Jak... Ja pierdzielę. O mój Boże. Nie wiem, jak ja to zrobię w montażu. Chyba przespiduję to tempo trochę. Teamowanie? Dobrze. Dobrze. Spierdzielaj. To po pierwsze. Dobra, dobra, dobra. Leży jeden. Leży drugi. O mój Boże. Nie teraz! Nie teraz! Nie! <laughs> Nie teraz. Kur...